Odpowiedniego dystansu. Przypominamy także o obowiązku zasłaniania nosa i ust oraz dezynfekowania rąk.
Dzień dobry, witam Was pod koniec września z rodzinnych ogródków działkowych otoczonych siatką, czyli z Rodos. Pamiętacie te demotywatory, jak pokazywało się, gdzie spędzam wakacje na Rodos, a tak naprawdę no, wylądowałem na Rodos, a więc jestem w Grecji. Przyleciałem Enter R M z jednego z biur podróży, wykupiłem tygodniowy pobyt i chcę zobaczyć tutaj, co najciekawsze jest właśnie na Rodos. Po przylocie do Grecji, właściwie wcześniej przed przylotem do Grecji, robi się tak zwane kody Q R. No i niestety oni coś mają w systemie, że wiedzą, że jeżeli ktoś jest za granicą, ktoś przebywał w ciągu ostatniego miesiąca, tak jak ja na przykład na Islandii byłem miesiąc temu, otrzymałem kod Q R z siódemką na początku, a więc tym samym zostałem zakwalifikowany do, od razu do badania na COVID. Na szczęście to badanie jest bezpłatne, to jest bardzo wyrywkowe badanie z naszego samolotu. Bodajże chyba z dziesięć osób tylko zostało wychwyconych. Jest to tylko wymaz z gardła, nie z nosa na szczęście, a więc nie było aż tak strasznie. Minęły dwadzieścia cztery godziny, nie otrzymałem telefonu, a więc nie mam kowida, nie mam koronawirusa. Zatrzymałem się w Lardos, jest to miejscowość, która znajduje się na wschodnim wybrzeżu. Będę chciał Wam pokazać to, co najciekawsze, Lindos i też kilka ciekawych miejsc, które jest na Rodos. Za mną jakiś kościółek przy Lindos, ale najpierw pokażę Wam, jak wygląda Lardos, a później pospacerujemy po Lindos, a w kolejnych dniach zobaczymy coś innego ciekawego na tej wyspie. Aha, jeszcze jedna ważna rzecz. Czekając na wynik testu na COVID, nie musiałem być na kwarantannie, a więc mogłem spokojnie chodzić po hotelu, chodzić wszędzie, gdzie mogę. Z tym, że w miejscach publicznych zamkniętych, a więc sklepy, restauracje, trzeba nosić maski. A tak innych ograniczeń nie ma, po hotelu można chodzić bez masek. No, w wielu miejscach tutaj na Rodos, szczególnie w tych wypoczynkowych miejscowościach, można znaleźć wypożyczalnię samochodów, jak chociażby taka Karenta. Za jeden dzień, w zależności od tego, jaki samochód wypożyczacie, ale tak trzydzieści pięć do czterdziestu pięciu euro za jeden dzień, e, pełne ubezpieczenie e, i e, Peł-, zwracamy pełny do pełnego, jeżeli chodzi o zatankowanie. I tutaj mamy na przykład motory. Motory, które też można wypożyczyć za dwadzieścia euro, osiemdziesiątkę. Jak ktoś ma prawo jazdy kategorii B tylko, bez na motor, no to tylko osiemdziesiątkę może wypożyczyć, a sto dwadzieścia pięć to już trzeba mieć prawo jazdy na motor i wówczas kosztuje to dwadzieścia pięć euro, a dwadzieścia euro osiemdziesiątka za dzień. No i są również kłady. No to kłady, cena wypożyczenia kłada zaczyna się od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu euro za dzień. No, o tak wygląda uliczka w Lardos, przy której są hotele, a więc mamy jakieś tam supermarkeciki, takie rodzinne, bardziej A T M, tak jak widzicie jest, taki supermarket jest prawie jeden przy drugim, to ze cztery pięć jest obok siebie. Są też takie fajne restauracje, jak ktoś nie chce jeść w hotelu. No i wypożyczalnie samochodów, no i kawiarnie. No to wejdźmy do takiego sklepiku, zobaczmy, co można kupić z pamiątek. Oczywiście rzeczy związane z kąpielą. To, co można wszędzie kupić, olejki różnego rodzaju i tam alkohol. No oczywiście króluje metaksa i uzo. No taka wódka anyżowa, są też wina, wina też są stąd, z Rodos. No i piwa, Mythos, jedno z bardziej znanych właśnie marek. Jedno euro kosztuje taka puszka, jedna pięćdziesiąt większa i Alfa. Cena podobna. Oliwa, oliwki za dwa dwadzieścia. Oliwa też dwa, trzy do czterech euro, w zależności w jakich buteleczkach. No i przysmaki, orzechy, daktyle, baklawa i przyprawy. Przyprawy do ryb, jagnięciny, mięsa i tak dalej. Do greckiej sałatki. I tutaj właśnie w miejscowości Lardos, zobaczmy, mamy takie przystanki i autobus komunikacji publicznej. I tutaj mamy rozkład, gdzie widać właśnie jak do Lindos chcemy jechać, czy też ewentualnie do Rodos, do stolicy. Cennik sześć euro do Rodos, jeden osiemdziesiąt do Lindos. I tutaj mamy podane godziny, mniej więcej co godzinę właśnie autobus tam e, kursuje. E, z tym, że są ograniczenia ilości pasażerów w autobusie, więc jeżeli na przykład będzie za dużo pasażerów, to kierowca ma prawo nie zatrzymać się i nie zabrać tak, e, takiego chętnego na e, przejażdżkę. Bodajże pięćdziesiąt procent tylko miejsc może być zajętych.
O, piętnaście minut jechałem z Lardos do Lindos. No i jestem. Jestem właśnie e, przy głównej drodze, stąd już zejdę do tej pięknej plaży. Tu mamy piękną plażę, tak zwaną plażę w Lindos. No i tutaj mamy e, znanego poetę Kleobuludosa z Lindos, żyjącego w, na przełomie siódmego i szóstego wieku, zaliczanych do jednego z siedmiu mędrców greckich, a tam mamy przepiękny e, Akropol. To zapraszam na zwiedzanie Lindos. Spacerując po Lindos mamy cały czas widok na właśnie główną plażę i te piękne, białe, charakterystyczne greckie domki. W uliczkach tego miasteczka po prostu warto wejść i chodzić i zagubić się. No, tutaj mamy główny plac i wejście. Warto próbować właśnie soków świeżo wyciskanych, pomarańczy z limonki. Mamy osiołki, za pomocą których można właśnie wjechać na twierdzę za osiem euro. Tu widać ceny. Za osiem euro jest wjazd, siedem euro zjazd. Takimi osiołkami. No też jest swego rodzaju atrakcja. I warto po prostu gdzieś wejść w boczną uliczkę. Kolory są przepiękne, cisza, spokój. Warto jakieś dziesięć minutek od Lindos i od Akropolu przejść w stronę Zatoki Świętego Pawła, bo to jest właśnie Zatoka Świętego Pawła, w której można fajnie posnurklować i pokąpać się. Tam mamy na prawo kaplicę Świętego Pawła. Według legendy właśnie tutaj Święty Paweł miał przybyć. No a sama zatoka, zobaczcie, jest cichutka, spokojna i piękne widoki są z tego miejsca. Pod Akropolem mamy ruiny starożytnego teatru z czwartego wieku przed Chrystusem. W tym teatrze mogło uczestniczyć do dwóch tysięcy widzów. O, jestem już na Akropolu. Nie jest takie trudne wejście. Free entrance today. Ale czad. Dzisiaj i jutro mamy Dni Kultury. Oszczędziłem dwanaście euro, bo tyle właśnie kosztuje wejście. W pewne dni turystyczne tak zwane, tu można ulotki w języku angielskim wziąć. Wejście jest bezpłatne. Wow. Sporo kotów mamy na Rodos. Jak się prezentuje jak król w pięknym tle.
Tu przy wejściu mamy taką płaskorzeźbę łódki wykonaną przez Pitokryta w sto siedemdziesiątym roku przed naszą erą, tego samego, który wykonał rzeźbę Nike z Samotra-, z Samotraki. I na górę prowadzą hellenistyczne schody. No i tutaj mamy świątynię bizantyjską po lewej. Jestem na terenie Propylei, czyli takiego świata między tym, co ludzkie, tym, co na ziemi, a świata niebios, bo tutaj już mamy świątynię Ateny. Może nie jest tak spektakularna jak na Akropolu w Atenach. Ta ma osiem metrów na dwadzieścia dwa metry. Niemniej jednak zawsze trzeba pamiętać, że Akropole były budowane w pięknie położonych miejscach, żeby zbliżyć ten świat ludzki do właśnie świata niebios. I tu pięknie widać właśnie Zatokę Świętego Pawła. W Lindos jest kilka takich kościółków, bardzo malutkich, ale ładnie wyglądających. I tutaj mamy właśnie główną plażę, a tam, o, wesele. Tam mamy wesele na plaży.
Nieważne, jakie plany poczynimy, mogą one spontanicznie ulec zmianie absolutnie w każdej możliwej chwili. Oczywiście zostawiając mnie na głowie. To właśnie z tego powodu, spośród tak wielu innych, stoję tu dziś przed tobą, mówiąc: tak, biorę ciebie za żonę. Jesteś życzliwą i dobrą duszą. Zawsze
Ależ tu cisza i spokój. Jak ktoś chce pożyczyć leżaki, to dziesięć euro za dwa leżaki. Nieważne, czy na pięć minut, czy na cały dzień. Taka jest cena, albo można się położyć na kocyku. Dobra, opuszczam Lindos, naprawdę piękne miasteczko. Wracam autobusem do Lardos i no, kolejne dni będę dalej coś ciekawego oglądał na Rodos.